Yo, siemano, witam Was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Polski Poszukiwacz i zapraszam Was do unboxingu nowej paczuszki. Mam mój nożyk, mam moje rękawiczki i mam moją maskę, bo oczywiście pamiętamy o bezpieczeństwie, bo bezpieczeństwo to podstawa i przystępujemy do działania. Będzie mnie pewnie trochę słabo słychać, ale to będzie na moment otwarcia paczki. Paczka taka oto biała, konsystencji bardzo miękkiej, także nie wiem, co znajduje się w środku. Ja zakładam moją maskę i przystępujemy do odpakowania. Jeszcze słowem wstępu powiem, że mamy tutaj do czynienia ze zwykłą folią workową na śmieci taką.
Co my tu mamy? Jakieś etui do iPhone'a 5G, 5S, 5GS. Zestaw narzędzi oraz w środku mamy nasze pudełko styropianowe. A uwaga, w środku znajduje się wyświetlacz do iPhone'a 5S w kolorze czarnym. Plus jeszcze mamy do tego szkło hartowane na ten nasz cały telefon. Dobrze, z mojej strony na razie to wszystko. Bardzo fajny zestawik.
Ja myślałem, że mogę w końcu zdjąć moją maskę. I tak się prezentuje oto nasza paczka. Paczka doszła bardzo szybko, nie wiem, czy to przez koronawirusa, czy nie, ale jestem z niej zadowolony. Więc mogę Wam śmiało polecić tego sprzedawcę. Z mojej strony na razie to wszystko. Jeżeli filmik Wam się spodobał, nie zapomnij strzelić kciuka w górę pod tym odcinkiem. Ja się z Wami na razie żegnam. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie.